W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, w jaki sposób można oglądać telewizję wysokiej rozdzielczości na monitorze komputerowym. Potrzebujemy do tego monitora Full H D wyposażonego w złącze H D M I oraz kabla H D M I, którym podłączymy monitor do dekodera. Nasz monitor wyświetla już obraz wysokiej rozdzielczości. Nie mamy natomiast dźwięku, ponieważ w przeciwieństwie do telewizora monitor nie posiada wbudowanych głośników. Musimy je podłączyć osobno do dekodera. Możemy do tego celu użyć zwykłych głośników komputerowych oraz kabla przejściówki, który umożliwi podpięcie nam ich do dekodera. Kabel od głośników podłączamy do wyjścia audio. Nasz zestaw jest już gotowy do użycia.
Of natural history and animal behavior.
Nie ma nic lepszego. Przerażający drapieżnik, duży gad ucztujący w ptasim gnieździe.
W następnym odcinku opowiem, z jakiej odległości powinniśmy oglądać programy nadawane w różnych rozdzielczościach obrazu.